Pokażę Ci, dlaczego ludzie, którzy umówili się z Tobą na rozmowę sprzedażową, nie pojawiają się na tej rozmowie, a Ty sam tam czekasz i siedzisz i nic się nie dzieje. I co możesz zrobić, żeby to zmienić, żeby ludzie się zaczęli pojawiać? Więc są cztery główne powody. Pierwszy powód, najpopularniejszy i najłatwiejszy do rozwiązania, to jest to, że klient zapomniał. Ktoś zapomniał, bo miał tydzień do przodu datę i zapomniał sobie, że ma jakąś rozmowę. Ty mu nie przypominasz o tym w żaden sposób, nie wysyłasz maili, SMS-ów, nie wysyłasz wiadomości na WhatsAppie czy na Facebooku, a jeżeli wysyłasz jakieś maile, bo możesz powiedzieć, że wysyłam maile, no to są maile z Calendly czy z Zencala, takie domyślne, i ktoś patrzy na swoją skrzynkę, gdzie ma 10 podobnych maili i ma w dupie tego Zencala czy Calendly. Musisz zrobić coś więcej. Druga rzecz to są niejasne instrukcje, czyli ktoś nie wie, gdzie kliknąć, jak dołączyć, jak przełożyć i tak dalej, i tak dalej. Nie wszyscy są techniczni i niektórzy potrzebują pomocy, więc powinieneś sobie ogarnąć te dwie rzeczy i zaraz Ci powiem dokładnie, jak to możesz zrobić. I te rzeczy, jeżeli je ogarniesz, sprawią, że Twój show up pójdzie w górę, bo ludzie będą pamiętać, że mają rozmowę, będą wiedzieli, co kliknąć, jak kliknąć. Trzecia rzecz to jest to, że ktoś nie widzi wartości, czyli nie wie, po co ma się pojawić na tej rozmowie. Często widzi w kalendarzu tą rozmowę, ale w sumie nie ma żadnej motywacji, żeby się tam pojawić, bo pewnie nie kojarzy, kim jesteś, bo nie zrobiłeś nic, żeby się przed tą rozmową ocieplić tego klienta, więc on po prostu ma w dupie tą rozmowę. Czwarta rzecz to jest stres. Niektórzy, gdy czują, że możesz im pomóc, wycofują się, bo wiedzą, że musieliby wyjść ze swojej strefy komfortu, zrobić coś ekstra, żeby ta rzecz, w której ty im pomagasz w osiągnięciu tej rzeczy, się zadziała, więc po prostu przed rozmową albo odwołują, albo myślą, dobra, no jeszcze nie jestem gotowy, więc nie pojawiają się na rozmowach. Na to nie jesteśmy w stanie jakoś dużo poradzić, natomiast na te trzy rzeczy jesteśmy i pokażę Ci, jak to ogarnąć. Pierwsza rzecz to jest to, żebyś rozmawiał z ludźmi, którzy są w stanie ci zapłacić, którzy są decyzyjni i którzy mają problem, który ty rozwiązujesz. Czyli jak widzisz tutaj, idealny twój lead powinien spełniać te trzy warunki. I często na rozmowach sprzedażowych pytasz o różne rzeczy, ile zarabiasz, ile ważysz, czy miałeś wcześniej taki problem, czy działałeś z kimś w tym zakresie, w którym ja pomagam i tak dalej, i tak dalej. Więc zadajesz dużo pytań i tutaj kluczem jest, żeby sobie znaleźć kilka takich pytań, które sprawiają, że czujesz, czy tam jesteś pewien, że ten klient na 90% to jest osoba, której jesteś w stanie pomóc, którą stać na twoje usługi. Chodzi o to, żebyśmy rozmawiali z takimi ludźmi, a nie z losowymi ludźmi, którzy marnują nasz czas. Więc jak możesz to zrobić? No to w Calendly, w Zencalu, czy właśnie na formularzu facebookowym możesz zadawać pytania. I jeżeli ktoś przed wybraniem tej rozmowy odpowie na te pytania, to masz wgląd do tego, co to jest za osoba. Druga rzecz, to jeżeli bardziej robisz takie ogólne reklamy, bo chcesz mieć większą ilość osób, które się umówiły, to możesz zatrudnić wirtualną asystentkę albo robić samemu to i dzwonić do takiego leada, gdzie nie masz tych odpowiedzi na te pytania i po prostu zadawać je przez telefon. I to jest fajne, bo mało osób to robi, a sprawi to, że będziesz taki bardziej ocieplony w oczach tej osoby, czyli będziesz budował już relację przed tą finalną rozmową sprzedażową. I jeżeli ktoś nie jest tą idealną osobą, z którą chcesz działać, to wybadasz to w ciągu 5-10 minut, zamiast poświęcać godzinę na rozmowę, która do niczego nie prowadzi, to wybadasz to szybko.
I kwestia scoringu, czyli powiedzmy, że mamy takie 4 pytania, które kwalifikują klienta. Jeżeli odpowie on pozytywnie na nie, no to znaczy, że spoko. Więc powiedzmy, mamy 4 pytania, ktoś odpowie tylko na jedno pozytywnie, no to znaczy, że nie nadaje się do współpracy z nami. Ktoś odpowie na 2 pozytywnie, no to powiedzmy takie pół na pół. Ktoś odpowie na 3 albo 4, no to zajebiście. To jest prawdopodobnie mój idealny klient, więc warto sobie taki scoring wprowadzić. No jeżeli ktoś nie pasuje, ktoś jest nie taki, jaki powinien być, to odsyłaj go do swojego YouTube'a, na swój Instagram, na swoją listę mailową, gdzieś, gdzie będziesz ocieplał, bo być może on nie jest teraz w tym momencie odpowiednim klientem, ale może dojrzeje do tego, przejdzie jakiś proces i za rok, za pół roku się do ciebie zgłosi. Albo może zrobisz jakiś program, jakiś kurs, coś skalowalnego, co nie wymaga twojej uwagi i poświęcania tego czasu 1 na 1, a będziesz mógł to sprzedać tej osobie, żeby się doedukowała. No i jeżeli zaczynasz, to nie baw się w filtrowanie, poznaj tę swoją grupę docelową, rób robotę, będziesz miał wnioski, co działa, co nie działa, z kim chce działać, z kim nie chce działać i tak dalej, i tak dalej. Więc na początku nie filtrujemy, tylko bierzemy jak leci, tak, że tak powiem. Okej. Kwestia tego, czyli co zrobić, żeby klienci wiedzieli, że rozmowa się odbędzie, no to są przypomnienia i najlepiej zrobić to tak, że masz na przykład 2 doby przed spotkaniem, 24 godziny przed spotkaniem, godzinę przed spotkaniem. Ja robię na przykład tak, że mam dobę przed spotkaniem, 4 godziny przed spotkaniem i godzinę przed spotkaniem, gdzie to godzinę przed spotkaniem to jest wysłanie linka do rozmowy i po prostu instrukcji, jak ktoś ma dołączyć na rozmowę. Czyli zamiast takich generycznych wiadomości z Zencala czy z Calendly, zrób sobie automatyzację, która wysyła tego maila, gdzie jest twoje imię, nazwisko. Jeżeli masz jakąś domenę, która się kojarzy klientowi, to niech to będzie z adresu tej domeny. Jasna instrukcja, gdzie dołączyć, gdzie przełożyć, widzimy się za godzinę i tak dalej, i tak dalej. No, a po zabukowaniu rozmowy, czyli co się dzieje przed rozmową, warto wysłać klienta na taką stronę thank you page, czyli wideo, gdzie mówisz: dziękuję za umówienie rozmowy, podczas rozmowy będzie to, to i tamto, pomogłem takim i takim klientom, zobacz sobie mój kanał na YouTubie, zobacz sobie jakieś efekty moich klientów, jak chcesz potwierdzić rozmowę, to kliknij tu i tu i tu jakieś screeny wrzucasz, po prostu coś, co tego klienta ociepli i będzie miał jasne instrukcje, co konkretnie ma zrobić. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest to, żeby pokazać wartość swojego czasu. Czyli nie, że klient może wybrać sobie rozmowę za 3 tygodnie, gdzie nie będzie w ogóle pamiętał, że coś wybierał, tylko maksymalnie 3 dni do przodu, najlepiej 48 godzin, to jest taki optymalny termin i wtedy klient będzie pamiętał, że coś wybrał i będzie jeszcze ciepły na tyle na jakąś zmianę, bo jak ktoś się umawia do ciebie na rozmowę, to pewnie chce coś zmienić, więc będzie pamiętał, że chce coś zmienić i że rozmowa się odbędzie. I to jest chyba najważniejsze, co u mnie przynajmniej podniosło ten show up rate drastycznie, około 80-90%. Także polecam Ci ustawić kalendarz w taki sposób i najlepiej zrobić sobie takie okienka, czyli powiedzmy od 10 do 14 codziennie, czy tam bez weekendów te rozmowy mają się odbywać, a nie, że ma ktoś do wyboru od 8 do 20 No bo wtedy klient jeden się umówi na 8, drugi na 12, a trzeci na 20 i masz taki rozjechany dzień. Ja na przykład tego nie lubię, więc polecam Ci sobie ustalić taki przedział czasowy, gdzie codziennie wiesz, że o tej godzinie rozmowy się odbędą. Ok, dodaj wartość, czyli no, pokaż klientowi, co zyska na rozmowie, jakieś plany, rezultaty. Czyli jak ktoś umówi już tą rozmowę, to możesz mu wysłać maila oprócz tego, gdzie i jak ma kliknąć, z efektami klientów, żeby wiedział, że o, ten w 3 tygodnie zrobił to, tamten zrobił tamto, bla, bla, bla. Ocieplanie przed rozmową, czyli taka sekwencja nurtująca mailowa, która pokazuje, że gdzieś tam jesteś gościem, który może tej konkretnej osobie pomóc. Ostatni punkt to jest to, żeby pozycjonować tą rozmowę, nie jak rozmowę sprzedażową. Nie chodzi o samą zmianę nazwy, tylko żeby faktycznie na tej rozmowie klient zyskał coś. Może pomożesz mu zrobić taki audyt, powiedzmy szybki audyt jego biznesu. Może mu coś doradzisz w jakiś sposób. Czyli żeby on czuł, że może wynieść coś z tej rozmowy. Nie, że będziesz chciał mu coś wcisnąć, tylko że faktycznie on może na tej rozmowie dowiedzieć się coś ciekawego. Jeżeli on uzna, że jesteś gościem czy kobietą, która jest w stanie pomóc temu klientowi, to będzie chciał ci zapłacić. Proporcje rozmowy powinny wyglądać tak, że 80% czasu nie ty mówisz, nawijasz tam, tylko klient mówi. No bo wtedy na dużej grupie docelowej, po 100 rozmowach sprzedażowych i mając podobną grupę docelową, to ty wiesz, jakie problemy ma twoja grupa docelowa. Czyli bardziej słuchaj, a mniej mów. Tak, czyli no ogólnie ułatw, przypomnij, pokaż wartość, skróć czas oczekiwania. Show up rate poleci w górę. Jakbym miał wymienić najważniejsze, no to na pewno są te przypomnienia i na pewno to jest to, żeby ten kalendarz był na 3 dni do przodu, a nie na miesiąc do przodu. Tyle.